Hello there, dzień dobry wieczór, z tej strony Franek czternaście K R K, jest ze mną
Twój uczeń. I dostaniemy w, i dostaniemy w pierdziel.
W D... Nie. Jestem hrabia Sudoku i...
Tak. A jestem, a jestem Suakuen i co?
Aha, gdzie oni? Aha, oni coś tutaj kombinują. Chodź tutaj.
A,
Ja pierdzielę, Leżyk.
to za pizdy, e, za przeproszeniem.
<laughs> Kuźwa. Ja pierdzielę, nie. To idioci, no. No dawaj, no.
Weź nie, odejdź, odejdź. Co ty odwalasz? Aha, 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 Anakin mnie uratował.
A, lol.
Ha, ha, ha.
Ej, wiesz co, on się tylko blokuje, kuźwa. On nawet nie zaatakuje, no to za ciul głupi, no. Kurde, i znowu to samo, eee. No tak, mhm, pewnie. Zaraz wezmę, kurde, Iden Versio w dupę i wam sadzę, kurde, kulki. Zaraz się kuźwa skończy, ja pierdzielę, co za gówno. I Boba Fetta weźmiemy, kurde, każdych strzelców zaraz, kuźwa, będziemy brać. No nie?
Mm.
Jak tak, kuźwa, grają, to zaraz strzelcami się pobawimy i...
Nie zbliżaj się do nich. O, odsuń się.
Nie zbliżaj się.
Nie bądź, nie bądź głupim dziadem. <laughs>
Przecież... Mm. A i teraz te... Co? I teraz idziesz na pałę, tak? Jak mam mniej H P? Pewnie, że tak. Mhm. Noż. Mm. Zaraz mnie... Kurde. Uważaj, uważaj, uważaj.
Uważam.
Dobra, nie, nie. Bierzemy, kuźwa, ja biorę jakąś artylerię, kuźwa, strzel strzelecką. Wiesz, bierzemy strzelców i w dupę rąbiemy. Wy, wiesz co?
A,
Ej, wiesz co? Wy, wyrąb, ej, idź do Sarlaka, sam, sam się wyrąb. Serio. Wyrąb się do Sarlaka. Idź, idź tam do Sarlaka. Kuźwa, dobra.
mm, ale za kurwa, jak można tak grać? Serio.
Nie, dobra, ja biorę, kuźwa, strzelca, nie będę.
Ja nie biorę strzelców.
Ja biorę strzelca.
Strzelcy to się... Strzelcy są beznadziejni na dwa na dwa.
Ja biorę strzelca, kuźwa. Akurat mamy dobre połączenie jako duo.
A ja nie.
Ja mam Boba Fetta, ty masz Kylo. Dobra, dobra.
Ducho.
Może być tak. Później bierzemy, a ja biorę Iden Versio i kuźwa, i na końcu Vadera biorę.
Ja Vadera biorę.
O, fajny Rey i Luke.
Tak, tak, tak. Zobaczymy, zobaczymy zaraz, kuźwa.
Niech on sobie za przeproszeniem wy, wyru tą Rey, no.
<laughs> Kuźwa, dała mi Mindtricka, nic nie widzę. O wow, popchnęli mi.
Ale mnie zranili.
No ja Rey cisnę.
Czekaj.
Kuźwa. O, o. Dobra, dobra, <laughs> haha.
Ha, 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 zabiłem.
Spokojnie, spokojnie. Nie, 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 nie. Nie! Cofnij. Cofnij dupę.
<laughs>
Cofnij dupę, już mówię ci, cofnij dupę. Bo mru mroź, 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 kuźwa.
Nie mogłem, nie mogłem.
O. Dobra, S. <laughs> Nie, wkurzyli mnie, kuźwa. Będzie, będzie ostra jazda.
Chyba wezmę mał, Maula chyba biorę.
Maula.
Mm? A ty weź Grievousa albo Dooku.
Ja biorę tą. Wkurzyli mnie. Kuźwa, kulkami dostaną po mordzie i, i wyjdą pewnie. <laughs> Chyba, że...
Okej, jak, jak wolisz. Coś napisali? Nie.
Nie, chyba, że mają jakiś ten...
Plan. Ukryty plan.
No chodźmy szyb, szybko na lewo, chodźmy. Szybko na lewo, na lewo, na lewo. Oni tam zawsze idą. Tutaj właśnie, na, na dół. Bądźmy przed nimi po prostu.
Dawaj.
<laughs> Idzie, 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 idzie. Szmata. Aaaa! Kurwa.
Dawaj.
Masz, ja pierdzielę. Mm. Może Bosk byłby lepszy, kuźwa. Wiesz? Powiem ci szczerze, chyba Bosk. Aaaa.
Żadnego, żadnego niechlujstwa powiedziała. Ona jest niechlujstwem.
Wiesz, chyba Boska biorę. biorę. Bo...
Wywalę go? Nie.
Teraz, pe, teraz biorą strzelców pewnie. Założę się. Wiesz? Teraz wezmą strzelców. Ktoś weźmie strzelca. Albo oni wszyscy, albo jeden tylko. Tak mi się wydaje, ale dobra, zobaczymy. Mówię ci, jeszcze to wygramy. <laughs> O.
Wow. Kurde. A, no.
Aha, aha, fajnie.
Fajnie, nie?
No.
Super.
Nie, ja nie, ja nie biorę Vadera, bo się nie opłaca jeszcze w tej chwili.
A kiedy się będzie nie op... Dobra.
O, no opłacać się jak będzie dwa, dwa na dwa i żebyśmy wygrali na pewno.
Dobra. Biorę tego.
Palpatina?
Mhm. Oni na pewno jakiegoś strzelca będą teraz mieli.
Dwa maksy jesteśmy. <laughs> Dwa maksy. <laughs> V, V maksy.
V-Maxy, kurde, będą. O, mówiłem, mówiłem ci, kuźwa, no.
O, no ale, ale ty masz, ty masz, ty jesteś ty.
Ah. Mówiłem ci, że, wy, że trzeba brać... A, wy, wyrąbał ten? Porażenie chyba. Nie wiem, co on tam... Kuźwa, się zablokowałem.
Dawaj, musi, musisz, musi.
A, na pole poszli. Gdzie jest Hanek?
Czekaj, czekaj, odsuń się, odsuń się, nie wiem, odsuń się na chwilę.
Gdzie jest Hanek, kuźwa? Bo nie widzę go.
Ja, ja na duszenie czekam.
Ja pierdzielę. Dobra. Dobra, ginie.
Okej.
Tamten też zaraz ginie. S.
Ha, ha, ha.
No i teraz wdera. Tak. No.
<laughs> Byłem szybszy, szybszy byłem.
<laughs>
<laughs>
Mhm. Teraz oni mają pewnie znowu strzelców, nie?
A Vader ich pokona bez problemu.
Dobra, tank time, kuźwa.
Jesteśmy cybordzy.
Cybordzy. Tank time.
Cybordzy.
Tank time. Tank time, tank time, tank time.
Tylko że Grievous nie jest tank type'em.
Dlaczego nie? Mam... Ciało jest słabe, więc...
A.
Więc jest tank.
A powinna być karta, karta, ciało jest silne, powinien, powinien, powinno silne.
<laughs> Ciało jest silne. A to chyba nie u cyborga, wiesz? <laughs>
Mechaniczne ciało jest silne, o takie coś. <laughs>
A oni sobie, a, poszli tam, do, do ringu. Musisz wejść tam na dwójce, wiesz?
Wiem.
Tak już. No, halo.
Zabiłem go.
<laughs> Ale S. Ale S. <laughs> Ale S. Ale łatwiutko. Ezunia. Zunia. <laughs> Napisałem Ez... Ezunia. Zunia, kuźwa.
<laughs> Kto wymyślił, kto wymyślił Ezunia?
Zunia. Ojej. Ojej. Pukali się. Ojej. Ojej.
Teraz nagle coś, teraz nagle coś piszą. No.
Teraz nagle coś odpisali, nie? Ale mieli frajerskie, kuźwa, e, zachowanie na początku, więc im się należało. Należało im się, kurde. Bywajcie, cześć, cześć.